Nadszedł ten czas, moi drodzy. Dzisiaj mamy ostatni odcinek gry A Game About Digging a Hole.
Wow.
Zejdziemy do ogrodu, aby powiększyć naszą dziurę do granic możliwości i odszukać ukryte skarby. Na samym dole spotkamy coś. To coś bardzo mnie zaskoczyło, bo to coś było bardzo duże. Obym tylko zdołał przetrwać. A ty, drogi widzu, jeżeli jesteś tutaj nowy, trafiłeś przypadkiem, to jest dobre miejsce na zostawienie kciuka w górę. Jeżeli przyciągnęło cię kopanie dziury w ogrodzie, let's go, zaczynamy kopać. No cóż, moi drodzy, nowy dzień, wracamy do kopania naszej dziury. Nie wiem, czy nie zacznę sobie tego odcinka od kopania w całkiem innym miejscu. Ale wiecie co, zanim pójdziemy, myślę, że dobrym momentem, aby wypróbować nasz jetpack. Z racji tego, że mam całkiem inny plan tym razem, nie chcę po prostu robić sobie ścieżki, nie chcę robić sobie schodków, tylko chcę normalnie, zwyczajnie kopać w dół. W dół, w dół, w dół i w dół. I zobaczymy, jaki będzie finał, na co natrafimy po drodze. Nie ukrywam, że interesują mnie głównie jaskinie, bo w nich jest większa szansa na zdobycie czegokolwiek, co wykryje nam wykrywacz. Okej. Na razie robimy podkop tutaj jakby pod naszym płotem w sąsiedztwie naszego budynku. Zapasy pełne, no dosyć szybko. Dobra, wypróbujmy jak... A, ale fajny bajer. Aż jestem zdziwiony, że dopiero teraz... Jestem zdziwiony, że dopiero teraz zwyczajnie uzupełniłem sobie ten ekwipunek o jetpack. A czy tutaj mogę podkopać się pod dom? Pewnie nie. Myślicie, kochani, że tym razem natrafimy na jakieś większe skarby? Przypomnę, że do tej pory dwa razy szkatułę udało się znaleźć. I udało się znaleźć skrzynię w takim tunelu. Tam było sporo pieniędzy, trochę dynamitu, trochę lamp. Nie no, ten jetpack to jest rewelacyjny, nie? Jest rewelacyjny, naprawdę. Szkoda, że tutaj jeszcze na żadną jaskinię nie trafiłem. Dobrze, dobrze, że jest ten świder na wyposażeniu. Dzisiaj mam zamiar odkryć tajemnicę tej gry. Jeżeli nic mi nie przeszkodzi, jeżeli nie będzie ta gra nie wiadomo jak długa jeszcze, chciałbym w ogóle zobaczyć, jak ta gra się zakończy.
I przede wszystkim, czy będzie coś strasznego na samym dole. Tutaj już dokopałem się do pierwszej jaskini, jakby z innego miejsca. Jakoś to podejrzanie jest widno. Mimo że nie ma tutaj nigdzie lampy. Nie no, ten jetpack to jest rewelacyjny. Musicie przyznać, że robi robotę. Robi nam jetpack robotę. No spójrzcie, tutaj musiałem zrobić takie schody, zejście w dół, żeby było sympatycznie. A tutaj proszę. Kolejna jaskinia. No tak, to ja lubię. I od razu z dołu widać, że mamy sreberko na samym dole. Czy jak wpadnę... A, nawet mogę regulować sobie spadanie. A tutaj jest moja jaskinia pierwsza, właściwa. Tak, w której spędziłem naprawdę sporo czasu. Czyli połączyły już mi się dwa szyby. Poprzednie dwa odcinki to było głównie kopanie, poszerzanie tych jaskiń, żeby jak najwięcej wszystkiego znaleźć. A teraz, moi drodzy, teraz to ja po prostu chcę iść w dół. Teraz ja chcę, moi drodzy, iść w dół. Dobrze, ten jetpack nie zużywa nie wiadomo ile energii. Dobra, doładowanie. Zróbmy sobie doładowanie przede wszystkim prądu, bo to jest teraz niezwykle ważne. Mamy 468 dolarów, także na tą chwilę niczego nie mogę uzupełnić, ale spadaj... O, ja nie chcę tak spadać bardzo. Ok, dobra. Gdzie ja jestem? Jestem tutaj chyba na samym dole. Nie, tu jest ten tunel, to ja tutaj jeszcze głębiej kopałem. Dobra. A, tutaj dokopałem się do lawy, tak, tak było. Minus 44 metry, czyli jesteśmy 44 metry pod powierzchnią. Okej, ja tak jak mówiłem, mam w planie kopać w dół. Fajnie, bo trafiają się kruszce złota. Kolejna lawa. Myślicie, że tutaj, gdzie jest lawa, to już jest ograniczenie w głębokości?
Myślicie, że głębiej niż ta lawa już nie wykopię, nie zejdę? Takie to przykre, jakby to było tylko na minus 44 metrach, nie? No cała gra o kopaniu, tylko minus 44 metry i już po wszystkim. No nie, no tak nie może być, no. No, ja się z tym nie zgadzam, moi drodzy, nie zgadzam się. Nie zgadzam się, ja chcę kopać w dół, ale chyba sobie zapalę lampkę. Patrzcie, ale na lawę to lampkę mogę już... O, patrzcie. Czyli ta lawa to była taka zmyłka. Bo tutaj mogę kopać głębiej, mogę. A jeżeli ja... Oho. Dobra, zapalmy lampkę. Mamy sygnał. Ile złota? Złoto biorę oczywiście. Złotko moje, złotko, ja cię wezmę zawsze i wszędzie, o każdej porze cię wezmę. Na ostro i nie na ostro. Up. Czyli jestem za głęboko, ale sprawdzę, czy co... Platyna. Nowy materiał, kochani. Nowy materiał. Mamy platynę. Platyna musi być coś warta. Jeżeli złoto jest warte 50 za sztukę, to myślę, że platyna to minimum 100. Na tej wysokości jest zakopane coś. Moi drodzy, jest zakopane coś. Może to być szkatuła, może to być skrzynia. Mam nadzieję, że to nie będzie żaden umarlak, który zrobi mi tutaj z tyłka jesień średniowiecza. O to oczywiście tego bym nie chciał. Kopać, kopać, cały czas kopać, żeby dostać się. Mamy już drugi okrąg. Mamy drugi okrąg, czyli zbliżamy się do celu. Chyba pierdyknę sobie tutaj lampkę. Dobra, jest. Let's go, moi drodzy. Mamy sreberko. Ciekawe, ile ta platyna jest warta. Poszerzę tą pieczarę, bo gdzieś tutaj coś na mnie czeka. Bardziej w tą stronę. O nie.
Bateria mi się kończy, niedobrze. O, ja już wiem, co to jest. To jest, moi drodzy, kolejny szyb, kolejne wejście do tunelu. I ten nasz lokalizator pokazuje dokładnie to wejście. Tutaj tylko sobie wezmę, poprawię to. O, jak sprzedam ten cały urobek, to teraz chyba musi być dużo kasy. Dobra, let's go, let's go z tym. Wypierniczać. Tak, no i teraz już się wyłączył. Mamy strzałkę. Tam na końcu na pewno znowu znajdziemy walizę. Przepraszam, nie walizę, tylko skrzynię. Ważne jest to, co będzie tutaj na miejscu. Zapowiada się bardzo ciekawie, bo mamy złoto wystające. Dobra, kop, kop. Mamy złoto. Musimy usunąć ten wielki piach stąd. Już widzę skrzynię. Dobra. Przejdę, już przejdę. Tutaj sobie zapalimy światełko. O, jeszcze nie przejdę. Jeszcze muszę przerobić to. Raz, raz, raz. Okej. Dobra, mamy to. 523 dolce, 3 lampy i dynamit. No i ta skrzynia jest o wiele lepsza niż ta, którą znalazłem ostatnim razem. Także jest jakiś progres, moi drodzy. Jest jakiś progres w tym kopaniu. Wiecie, co ja bym chciał zrobić przede wszystkim? Ja to chciałbym sobie zrobić takie wejście bezpośrednie, żebym nie musiał kombinować i... No ale dobra, idę dalej. Tutaj była platyna, tutaj gdzieś została znaleziona... Oho, skała macierzysta. Tutaj została znaleziona platyna, także możliwe, że teraz będę musiał... O, jest kolejna platynka. Bardzo możliwe, że teraz kopiąc w dół będę musiał unikać tej lawy. Muszę, kurde, odkopać tu, bo nie wiem. Przez usuwanie takiej ilości tego piachu to bardzo szybko kończy mi się energia. W akumulatorach oczywiście, bo na pewno nie we mnie. Dobra, lecę w dół, lecymy, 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 moi drodzy, lecymy.
Dziwne to jest, że jeżeli ja... O, jest fajnie, jest platynka. Dziwne jest to, że jeżeli ja dotknę tutaj tej lawy, to tracę życie, ale bez problemu mogę przyczepić tam lampę, nie? Ale twórcy tak to przewidzieli, także tak musi być. Moi drodzy, jak uważacie, czy twórcy oprócz fabuły z kopania przewidzieli tam na dole coś niepokojącego dla mnie? Dobra, tutaj poszerzam. No, w takim tempie to ja tu zaraz przez tą lawę zginę. Muszę tutaj trochę w boczek pójść. Diament! Moi drodzy, wiedziałem, czułem, że znajdę w tej grze normalnie diament. Naprawdę czułem to. Także jeżeli platyna jest warta 100 dolca, to diament musi być co wart co najmniej 200. Jesteśmy na 66 metrze i chyba dokopałem się do kolejnej... Dokopałem się do kolejnej jaskini. Ale kurde, muszę tu poszerzyć sobie trochę. I tak zanim tam wejdę, to muszę iść uzupełnić sobie niezbędne dla mnie rzeczy, czyli prąd, energię, żyćko, tak. Tylko muszę sobie tutaj jakoś zaznaczyć, bo przecież ja tu nie trafię. Ja tu normalnie nie trafię. Dobra, zapalmy sobie tutaj. O, moi drodzy, let's go! 356 dolca i 3 lampy, let's go! No tak, to można. Ale dobra, jeszcze zbiorę tutaj, co mogę zebrać. To, co widzę. Okej. Dobra, wszystko zebrane. Dobra, na mnie czas. Tylko jak ja stąd wyjdę? Jak ja stąd wyjdę? Gdzie jest to wyjście? Tutaj wykopałem, dobra. Pamiętacie? O, udało się. Pamiętacie, moi drodzy, ile czasu kopałem szpadlem? 2100 dolca. O, to teraz będzie upgrade'ów.
Jeden diamond kosztuje 250 dolarów. Robi się poważnie. Dobra, uzupełnię. I teraz co upgrade'ujemy? Czy wiertarkę? Czy może bardziej wiertarkę? Mamy najlepszą, najbardziej zmodernizowaną wiertarę. Wiertarkę, wiertarkę, wiertarkę. I wciąż mamy kupę siana. Więc upgrade'ujemy sobie to. I tym sposobem zostaje nam jeszcze upgrade dwóch rzeczy. Ale żeby nie było nudno, żeby nie kopać cały czas w jednej i tej samej dziurze. No kurde, moi drodzy, ja nie mam pytań, patrzcie. Tym to można się bawić. Ja myślę, moi drodzy, że w tym odcinku zakończymy to. Bo mając takie dłuto, to naprawdę... Zobaczcie, jaką ja ilość odgarniam od samego początku. Przecież ja cały ten ogród przekopię, przekopię cały ten ogród i będę kopał i kopał. Tak, tak. Patrzcie, jak ja schodzę. Ja normalnie schodzę. I chyba tak to zrobię, że po prostu będę schodził prosto w dół. Przyda się lampa, może tu na tym. Tu mamy skałę macierzystą, to lecimy dalej w głąb. Dobra, tu coś się pojawiło. Moi drodzy, mamy pierwszy klucz do... Jak zapasy pełne? Oczywiście, że bierzemy, dobra. Mamy znaleziony pierwszy klucz. Stąd oczywiście wychodzimy. Dobra, sprzedamy urobek. No mało sianka, ale to nie o to chodzi. I otwieramy pierwszą kłódkę. Teraz uzupełnię tylko to. I moi drodzy, let's go. Myślę, że wracamy cały czas tutaj. Dobra, trochę z tej strony. Przeciskać się między skał, ale patrzcie, ile tu jest diamentów. No, ucieszyłbym się bardzo, gdybym miał na co to spieniężyć, nie? Wiecie, co ja zrobię? Teraz to ja mam pełno dynamitów. A, patrzcie, jest tam fajne przejście jeszcze.
Dancing, rapping, Dancing, rapping, dancing, rapping, round, start it, trap, start it, trap.
Najgorsze jest to, że ja <laughs> chyba tu całkiem zabłądzę, nie? Ale patrzcie, trochę creepy się tu zaczyna robić. Trochę tutaj, moi drodzy, zaczyna się robić creep. Oho. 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 Słyszycie to? No to nie jest ściema. Tutaj ktoś jest. Tutaj ktoś jest. Jestem na 100 metrach. Jestem na 100 metrach, dokopałem się do czegoś i tam coś jest. Tylko zanim tam pójdę, to potrzebowałbym uzupełnić sobie wszystko, co mogę uzupełnić, bo trochę mam cykora. Czyli, moi drodzy, to nie jest tylko gra z kopania. To nie jest tylko gra z kopania. Bo gdyby to była gra z kopania, to tam by nie było słychać tego, co słyszałem. Dobra, na pewno
Small shirt, tiny pants, but I shoot you up.
to tutaj nie można.
But they bleed like me, so I shoot them too. Lay you down, lay you down, lay you down. Real king stand up, never kneel down. I be rapping, I be trapping all around. Like Pac, let 'em know how I get around. Dancing, fashion, dancing,
On gdzieś tu łazi, ja go cały czas tu słyszę.
dancing, fashion, round, start a rap, dancing, rapping, dancing, rapping, dancing, rapping, round, start a trap, start a trap. Hotter than that pot up on that stove, boy. Real town kicking down doors, boy. With these dance Shutting down shows, boy.
Oho, do... Uhu, <laughs> to jest potężny, wielki kret. No to teraz przynajmniej wiadomo. Teraz przynajmniej wiadomo, moi drodzy, co jest na dole. A jest to potężny, wielki kret. A ja nie mam siana. Potężny, wielki kret. Oj. Zależy mi na tym drugim kluczu. Wydaje mi się, że jeżeli nie znajdę tego drugiego klucza, to nie ma sensu iść do tego potwora na dół tam. Moi drodzy, sprawa wygląda tak, że przekopałem dosłownie cały ogródek, wykopałem taką potężną dziurę, że w prawdziwym życiu myślę, że dokopałbym się normalnie do Chin, ale niestety nie znalazłem drugiego klucza do naszej skrzyni, która jest zostawiona w szopie. Także jeden klucz znalazłem, drugiego klucza nie mogłem znaleźć. No spójrzcie, tylko przekopałem dosłownie cały, cały ten ogródek. Ale wiecie co, dokopałem się do czegoś strasznego na dole. I myślę, że to jest teraz dobry moment, żeby tam iść. Zresztą spójrzcie, posłuchajcie tylko. Moi drodzy, posłuchajcie, do czego się dokopałem. Myślę, że to jest punkt kulminacyjny tej gry. Naprawdę. Spójrzcie, posłuchajcie. Kochani, ale na końcu tego ogródka, na końcu mojej dziury coś jest, coś znalazłem. Spójrzcie na ten cień i posłuchajcie tylko tego dźwięku. Gdzie on tam idzie? On tylko zawraca, dobra. Żebym tylko nie dał się zauważyć. Udało mi się przemknąć obok niego. Mam nadzieję, że tylko... O rany. Ich jest więcej.
Lay you down. Real king stand up, never kneel down. I be rapping, I be jumping out around. Like Pac, let 'em know how I get around.
Ich jest więcej, ich jest...
Fashion,
Zobaczył mnie.
fashion, dancing, fashion, round, started rap, dancing,
Goni mnie, goni mnie.
dancing, rapping, dancing, rapping, round, started trap, started trap. Hotter than that pot up on that stove, boy. Real town kicking down doors, boy.
Moi drodzy, mamy to, mamy to.
With these dance moves, shutting down shows, boy. Dress room, got a room full of boys. Say she wanna play, I'm a new toy. Say she loves sucking, said it bring her joy.
Moi drodzy, dokonałem tego. Przekopałem cały ogródek, znalazłem co znaleźć mogłem.
Call my chocolate chip, she love chips ahoy. When it come to getting cake, I'm the baker boy.
Przeszedłem przez dwóch lub trzech potężnych kretów strzegących tej oto skrzyni.
Belly sunshine and I be the rain. Have you running through the maze, trying to enjoy the pain.
I teraz sprawdzamy, co tutaj jest.
Fly, hey, that's the same thing. Depending on the big front, trying to maintain. But I got the heat, like my game.
Znalazłem skarb.
Baby boy Jody, never been range. Ghost Rider, burn fire, walking through the flames. Dancing, rapping fashion, I'm in my own lane.
No serio? Co to ma być?
Fashion, dancing, fashion, dancing, fashion. Round, started rap, dancing, rapping, dancing, rapping, dancing, rapping.
To już jest koniec.
Round, started trap, started.
Nie ma już nic. Zjadły mnie krety. Tak, i kolejny śmiałek.
I dummy. Test money gang. Dancing,
Moi drodzy, gra skończona, zakończenie dość nieoczywiste. Niestety nie udało mi się znaleźć ostatniego klucza, aby otworzyć skrzynię tutaj w szopie. Nie wiem, czy jest. Jeżeli napiszecie mi w komentarzu, że jest, to spróbuję przekopać jeszcze raz ten ogródek, mimo że starałem się zrobić to bardzo dokładnie. A tymczasem żegnam się z wami i nara!
dancing, fashion. The round, started rap, started moving weight, started trap, started trap. Sleeping on the nigga, take a nap, take a nap. I'm a proper hood, net, neck, net, neck. MJ on my feet, I'm moonwalking, moonwalking. Hit him up, big and pie, cool shot, cool shot. Slam dunk, Judas Urban, I'm the doctor, Dexter, scientist is my laboratory.
Okej, trzeba być bardzo ostrożnym, ale to bardzo. No spójrzcie tylko.
Fashion Lord closet look like a horror story. Money stacked up like the pyramids. If I die, I'm going out like the pharaohs did. Draped in all gold, call me King Tut. Ric Flair draped up when I do my strut. Always tiptoeing, feet taped up. I be that pretty mo, no makeup.
Moi drodzy, ja już wiem, co jest na dole, a jeżeli wy chcecie wiedzieć, musicie zostać ze mną na dłużej.
Dancing, dancing, fashion, dancing, fashion. Round, started rap, dancing, rapping, dancing, rapping, dancing, rapping, Round, started trapping, started trapping. About to get it bouncing like a 6-4. Real, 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 so I had to let it go. Slanging yayo, call me Kurtis Blow. Stash it in the call it comatose. Screaming the 5-0, get your money up. On the block, selling rocks, middle finger up. I be rapping, I be trapping, I be shooting up. Small shirt, tiny pants, but I shoot you up.
Gdzie on tam idzie?
Backwood blowing cookies, I be zooted too.
On tylko zawraca, dobra. On tylko nie dał się zauważyć.
Try slow, he'll get you, he'll shoot it too. Can't with you suckers, yo, with the boys in blue. But they bleed like me, so I shoot them too.
Udało mi się przemknąć obok niego.
Lay you down, lay you down, lay you, lay you down.
Mam nadzieję, że tylko...
Real king stand up, never kneel down. I be rapping, I be trapping all around.
O rany. Ich jest więcej.
Like Pac, let 'em know how I get around. Dancing, fashion, dancing, fashion, dancing, fashion, round, started rapping, dancing, rapping, dancing, rapping, dancing, rapping, round, started trapping, started trapping.
Ich jest więcej. Zobaczył mnie. Goni mnie, goni mnie. Moi drodzy, mamy to, mamy to.